Konferencja to jest doradztwo zawodowe a lokalny rynek pracy. Jest ona, ma ona na celu przede wszystkim propagowanie doradztwa zawodowego w szkołach podstawowych, już zaczęcie od szkół podstawowych i średnich naszego powiatu, po to, żeby młodzi ludzie mogli tą ścieżkę kariery edukacyjno-zawodowej już zaplanować jako od najwcześniejszych momentów swojego decydowania o dalszym swoim życiu. Jest to bardzo ważne w dzisiejszym rynku pracy, ponieważ ten rynek jest bardzo dynamiczny, zmienia się, jest to rynek o wysokiej konkurencji i wymaga od młodych ludzi podjęcia stosownych decyzji. Tutaj będziemy również mówić na temat tego, jak dużo, jak, jaki duży odsetek młodych ludzi jest zdeterminowanych po ukończeniu nawet studiów wyższych, ponieważ w badaniach wyszło przeprowadzonych przez Wojewódzki Urząd Pracy, że czterdzieści ponad procent młodych ludzi kończących studia wyższe mówi, że skończył, że gdyby mieli zaplanować swoją ścieżkę kariery ponownie, zdecydowanie inne kierunki studiów by rozpoczęli.